Bardzo zapraszam do obejrzenia tego raportu cudownego.
Głównie książka dotyczy jego dramatów, ponieważ właśnie dzięki dramatom zdobył światowe uznanie i wielki sukces. Ale też to nie jest tak, że, że sukces przychodzi z nieba i za darmo. Wygrywają ci, którzy mają jakiś, no, jakiś program, prawda? To wtedy mają te niespodzianki nadprogramowe. Myślę, że Głowacki, kiedy wyjeżdżał z Polski, już był człowiekiem czterdziestoletnim i bardzo dobrym pisarzem.
Taki to jest samotnik, dlatego że on siebie sam, sam wymyślił swój program. On chciał być pisarzem uniwersalnym, wybitnym i wszystko podporządkował tej idei. On jest żartownisiem, prześmiewcą i, i, i nie podlizuje się płasko ludziom i dlatego on łatwo obraża tych, którzy wokół niego krążą.
Panie Głowacki, przeczytałem to pana opowiadanie Wielkim Ludziom. Swoje fochy stroi pan w kulturze, którą czyta kilkaset tysięcy ludzi. Już z tego, co pan napisał, wyłania mi się pana portret. Jest pan Lizusem.
Ja nie lubię takiej biografii dyktowanej przez kogoś, przez bohatera, wie pani, ponieważ uważam, że mam na tyle rozumu, żeby napisać sama. Dlatego też, że bardziej interesuje mnie dzieło niż twórca. I zawsze tak było. Wydaje mi się, że nie za to człowieka kochamy, czy jest ładny, czy, znaczy pisarza i twórcę, prawda? Czy ma dobry charakter i czy bije żonę albo nie bije żony, prawda? Czy ją głaska, tylko jakie dzieła tworzy.
Głowacki to saganka, po której widać, że czytała Nabokowa, po której widać, że oglądała filmy Bergmana i Felliniego. To saganka ze znacznie zwiększoną wrażliwością moralną, ale i bardziej drapieżna, a przy tym mimozowato wyczulona na cynizm, karierowiczostwo, chamstwo, łatwiznę życia swoich pięknych dwudziestoletnich.
Bardzo się cieszę z tego spotkania. Przede wszystkim prowadzenie pana Kuca było niesamowite. <laughs> I, i, i czytanie, i autorka rzeczywiście robi bardzo, pisze bardzo dobre książki biograficzne.
Bardzo przyjemny wieczór, bardzo sympatyczni ludzie, zresztą bardzo ciekawi. Także bardzo się cieszę, że tutaj byłam.
Spotkała się tu grupa osób, które Janusza tak jak ja kochają, e, podziwiają i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ Janusz przy całej takiej swojej e, dezynwolturze, powiedzmy, jest w swoich przyjaźniach bardzo szczery. On jak już do kogoś się przyzwyczai i z kimś się liczy i kogoś polubi, to jest jednym z najwierniejszych przyjaciół.
Kłopotliwe. No jeszcze jak się słucha obelg, to to jest przyjemne, ale pochwał to to człowiek nie wie, co ze sobą zrobić.